Zapomniał wół, jak cielęciem był. Jest to bardzo fajne powiedzenie, które szczerze mówiąc przydałoby się wielu osobom na YouTubie i nie tylko. Więc dzisiaj, żeby zobaczyć, jakim cielakiem ja byłem w przyszłości, gdy zaczynałem robić moje filmy na YouTubie, zrobimy sobie spróbuj nie skisnąć challenge, czyli po prostu za pośrednictwem tej maszyny, którą cofniemy się w czasie. Jest to Asus R O G Strix G L pięćset dwa i postaramy się sprawdzić, no jak ja robiłem filmy, ale może najpierw się przesiądźmy, co? Bo tutaj trochę tak dziwnie niewygodnie. Myślę, że tutaj będzie bardzo fajne miejsce. Załóżmy sobie słuchawki. No i przy okazji jeszcze, jak wpinam tutaj sobie mój zestaw słuchawkowy, to zapytam się, czy są jakieś tutaj osoby na moim kanale, które kojarzą mnie jeszcze z początków mojego kanału? Jeśli nie, to będziecie się dobrze bawić. No dobra, więc teraz będziemy musieli cofnąć się w czasie za pośrednictwem tego otóż rozsuwanego menu, gdzie wybieramy sobie moje najstarsze filmy. I proszę bardzo, ukazuje nam się paleta po prostu niesamowitego kontentu osoby, która myślała, że zwojuje internet. I w sumie może trochę to zrobiła. <laughs> Słuchajcie, to jest mój pierwszy film. Pierwszy, jaki kiedykolwiek zrobiłem na YouTubie. Moje piękne intro. <laughs> To w ogóle intro, które tutaj widzicie, to jest po prostu jakiś obrazek wzięty z tego. To jest chyba jakaś firma, która robiła traktory. <laughs> I wziąłem to i tam na dole było jakiś napis, więc ja ten napis tak trochę rozmazałem, zrobiłem taki, wiecie, Nexos. <laughs>
Witam Was, ja jestem Nexos, Marksman Hunter na serwerze Terenas i to jest wprowadzenie do mojej serii poradników, którą od teraz będę robił. Poradniki te będą dotyczyły na przykład jak robić dobry D P S, będę pokazywał y, rotacje, speki.
Mój Boże, słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje, ale ja miałem, chyba miałem jakąś wadę wymowy czy coś, ale ja tak sepleniłem słodko. Te słuchawki te pierwsze, ja w ogóle pierwsze co myślałem, gdy robiłem ten film, bo to jest mój pierwszy film na YouTubie, to ja powiedziałem sobie, kurde, zrobię takie wprowadzenie, bo ja tak bardzo szybko chciałem już zacząć robić, jak, jak tam ogarnąłem sobie program do nagrywania, jakiś mikrofon, to tak bardzo szybko chciałem nagrać i, i nie chcia-, jeszcze jakby nie udało mi się zrobić konkretnego filmu, więc zrobiłem taką zapowiedź, że coś tam będzie. Świetne, świetne czasy.
Citizen of Azeroth, behold.
Ojej. <laughs> Moje intra po prostu są świetne. Obracający się, migający ekran. A! <laughs> Jaki kunszt, słuchajcie, to intro. To był chyba pierwszy film, w którym ja pokazałem twarz, o ile dobrze kojarzę. To była moja seria od pierwszego do ostatniego. I tu było jeszcze moje intro oczywiście piękne. I tu już troszeczkę ulepszone, tu poprosiłem mojego kolegę o to, żeby mi troszeczkę zmienił to, to, to intro.
Witam Was, tutaj Nexos, to jestem ja, a W tej serii, jak widzicie, się pojawiłem.
I tak wyglądałem, moi drodzy. Podobny? To jestem ja. Ja nie wiem, co ja miałem z tymi włosami, wiecie?
We własnej osobie w tym małym okieneczku.
Że ja miałem takie długie tutaj, takie, wiecie, takie dotąd mniej więcej. Jak ja byłem słodki po prostu.
A więc co?
Cały czas miałem długie włosy, ale nie wiem dlaczego, co się działo z, z tymi boczkami.
Tak naprawdę pojawiłem się dla jest to wprowadzenie do mojej nowej serii.
Ja byłem taki zamulony, ja byłem tak przestraszony, wy sobie nawet nie wyobrażacie, jak bardzo przestraszony byłem.
Ta nowa seria jest to,
I swoją drogą, ja tutaj nagrywałem na laptopie. To, to co tutaj mamy, to jest nagrywane na laptopie, bo mm, mój komputer po prostu nie działał i, i nie wiem dlaczego nie chciał nagrywać, więc nagrywałem na, na, na jakimś tam laptopie, już nawet nie pamiętam, co to za laptop był.
po prostu będę levelował sobie swojego Priesta. Ale nie chcę grać na to jakoś, um, nie wiem, A więc um,
Śmieszne, śmieszne czasy. I tak wyglądałem, ale jeżeli chodzi o moje inspiracje, to ja inspirowałem się oczywiście wieloma osobami i to na przykład można zobaczyć w wielu filmach, na przykład...
tego, co będę robił, będę Witam was tutaj Nexos i dzisiaj pokażę wam, jak wygrać w kręgle. Zapraszam.
Buty, buty. Co ja myślałem wtedy? Co ja myślałem wtedy? <laughs> Jeszcze to intro! O Boże, to wszystko, słuchajcie, to jest Swifty. To jest taki youtuber Swifty, który tutaj był. Kiedy, który istniał, teraz już nie istnieje. I właśnie ja go oglądałem.
Witam was tutaj Nexos, witam w kolejnym odcinku.
<laughs> O nie!
I dzisiejszy odcinek będzie poświęcony bardziej tak P V E, ponieważ zrobimy dzisiaj test D P S-a w nowym patchu cztery trzy dla wszystkich trzech speków dla Huntera, czyli Beastmastery, Survival i Marksman.
Jak ja wyglądałem? Co ja miałem na głowie? Jaki hełm? Teraz też mam, ale taki mniejszy. <laughs> Jaki makaron! <laughs> Ale nic się z twarzy nie zmieniłem.
Te wszystkie speki omówię kompletnie.
Może trochę kształtów nabrało to morda.
Do każdego ze speków
Ja naprawdę, słuchajcie, to jest najgorsze, najgorszy film, który jaki kiedykolwiek zrobiłem. Nie, jest, to jest drugi najgorszy film, jaki kiedykolwiek zrobiłem. I ja nie mogę po prostu oglądać, ja go nie mogę oglądać. Ja, ja odkąd go wrzuciłem, nie obejrzałem go ani razu. Ja tylko obrazek jest taki jeden, no... <laughs> Zresztą sami zobaczcie.
Witam was tutaj Nexos. Witam w kolejnym odcinku świątecznym. Jak wiecie, jutro jest Wigilia. No i już te przygotowania wszystkie widać. U mnie w domu też przygotowania są.
<laughs> Co ja... O mój Boże, ja chodziłem, pamiętam, z kamerą, nagrywałem, jak pierogi mama lepi.
Akurat robimy jakieś tam jedzenie na Wigilię. No i u was też pewnie w domach jakieś tam przygotowania są.
Ja też, słuchajcie, ja byłem wtedy w dresach.
Jedzenie, wszędzie jakieś zapachy z kuchni się wynoszą, wylatują jakieś zapachy.
Ja siedziałem w dresach. I stwierdziłem, że kurde, będę wyglądał po prostu ślicznie w koszuli, więc ubrałem koszulę z mojego balu gimnazjalnego.
U mnie przynajmniej tak jest, nie wiem jak u was. Śnieg się pojawił także.
Z garnituru.
Akurat już tak ten śnieg tak sobie, ale jakiś tam śnieg pozostanie zawsze na Wigilię.
<laughs> Nie wytrzymam, o Jezu, moje osiedle. Co ja zrobiłem? O mój Boże. Chciałem być, słuchajcie, oryginalny. Chciałem być bardzo oryginalny i chciałem zrobić jakieś fajne życzenia na nowy rok. Więc stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie zrobienie parodii StarCrafta. Nie wiem, czy to wtedy chyba StarCraft nie wychodził, bo to dwa tysiące jedenaście, coś takiego, StarCraft dwa. I wyszedł ten trailer, albo był już ten trailer. Jakie efekty, wow! I słuchajcie, i zrobiłem parodię trailera StarCrafta, jak, u-, jak ubierają tych... <laughs> Jakie efekty specjalne! Wow! Wow, szok! Te skarpetki. I dresik.
<laughs> Ta dupa! <laughs> Jezu, ten tyłek, jak ja tej koszulki nie poprawiłem. Tu mi brat pomagał, pamiętam. Boże, to moja biała kurtka. Jakie to jest zażenowanie. Nie wiem, co ja w ogóle myślałem wtedy. <laughs> Piccolo! <laughs> Zapomniałem o tym Piccolo w ogóle. <laughs> Nie, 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 błagam, nie. Takie spojrzenie to o nie.
Wesołego nowego roku.
O nie! O, <laughs> moje serce! <laughs> Nie! Ja tego nie zrobiłem! Nie, błagam, wyłączcie to. <laughs>
Witam was, tutaj Nexos. Witam w kolejnym odcinku Battlefield Bad Company dwa.
Ja robiłem tu kiedyś odcinki z Bad Company. Pamiętam, grałem, to była dobra, fajna gierka.
Yy, tak, stara gra, można tak powiedzieć.
Bo to już Battlefield trzy był, dlatego.
Yy, ale ostatnio dopiero jakoś yy, wpadłem w posiadanie yy, magicznego Windowsa numer siedem.
Ale świetnie, do dziś dzień lubię w nią pograć sobie czasem.
Yy, ciekawe, jakie były poprzednie numery. Hmm. Yy, tak, numer siedem.
Nie! Nie zrobiłem tego żartu, nie!
O!
<laughs> Wpadłem w posiadanie Windowsa siedem. Hmm, ciekaw jakie były inne numery. Od czasu do czasu trafiały mi się jakieś takie perełki, gdzie ja po prostu robiłem kompletnie randomowe rzeczy. Takie po prostu kompletnie z tyłka, że tak to bym powiedział. I to jest jedna z tych rzeczy, gdzie ja po prostu siedziałem z kolegami, ja dosyć sporo grałem wtedy. I po prostu zacząłem grać. Gra, graliśmy wtedy w T-Worlds i tutaj są takie, lecą, to nie, nie powinien tego w ogóle to wrzucać. Wiecie dlaczego? Bo lecą tam żarty, które tylko ja i moi znajomi rozumieją. I to takie jest po prostu...
Wracając na czworaka z dyskoteki od Adam. Oh shit.
Dyskoteka od Adam to są dwa niepoprawne, niepasujące się słowa.
To Olaf jest. Dyskoteka Adam.
No Nexos!
Oh!
Adam...
Owned! Oh fuck! <laughs> No.
Adam to było, nie wiem dlaczego, ale, ale mieliśmy takie określenie, bo mieliśmy takiego kolegę Adama. I, i, i z Adama się śmialiśmy i zawsze wszystko było Adam po prostu.
See ya. I reloaded.
Ale szmaty remisie.
Stary, ale zrobiłeś to Adam i tak dalej.
No i nie gram.
Nie wiem dlaczego.
No nie, czekaj.
Bananas, melonas, yeah, it's a hot, hot summer love, yeah.
Nie! Nie!
Witam was, tutaj Nexos. Witam w kolejnym Nexlogu, dosyć nudnym.
Ja nie wiem, co ja miałem. Ja nie wiem, o co chodzi z tym, tym tutaj na boki.
Jak i słonecznym, powiem wam, że jest ładna pogoda.
Jak ja miałem kask?
Wczoraj była straszna burza, naprawdę. Nie, nie nagrałem nic z tego, ale była niezła burza. Eee, co dzisiaj będziemy robić?
Nie nagrałem nic z tego. Sorry, że nie nagrałem nic z burzy, nie?
Co dzisiaj będziemy robić? Będziemy sprzątać pokój.
Sprzątać pokój?
<laughs> Ja nie zostałem do tego zmuszony.
Ale nudny odcinek, sam to nawet napisałem.
Robię to z własnej woli. Jak wiadomo, trzeba trzymać czystość w swoim pokoju. Wy też powinniście trzymać. No i powiem wam na przykład dlaczego.
Trzymajcie.
Dlaczego powinniśmy trzymać czystość w pokoju, tak dla samego siebie, ponieważ wiem, że, że młodzi ludzie często mają z tym problem, żeby utrzymać W pokoju właśnie czystość, no bo się wiadomo, nie chce.
Ja nie wiem, powiedz mi.
Też byłem młody, też nie chciałem sprzątać. Ale później doszły do takie rzeczy jak...
Teraz nie jestem młody, nie?
Opa, weźmy. Tak, dlaczego? Jako pierwsza pozycja, tak jakby o której wspomnę, to jest komputer. O Jezus, co ja robię. To jest komputer.
To się zgadza, to jest komputer Nexos.
Powinniśmy utrzymać porządek także dla komputera naszego. Dlaczego? Dlaczego?
Zróbcie to dla niego, słuchajcie.
No, ponieważ...
Słuchajcie, to jest film, który sprawił, że jestem tutaj dzisiaj, gdzie jestem. I to było, to było dla, dla Remigiusza Maciaszka zrobiłem ten film. Ja opowiadam tu historię swoją.
Nazywam się Nexos i od lat jestem graczem World of Warcraft. Lecz moja pasja nie rozpoczęła się od tego tytułu.
Moja pasja, nie, nie zaczęła się w ogóle.
Już jako małe dziecko moje oczy ujrzały na ekranie komputera takie tytuły jak Diablo, Icewind Dale czy Baldur's Gate.
A to prawda, no pamiętam.
Nie byłem jeszcze graczem, jako że nie miałem swojego komputera.
Good times.
Świat gier poznałem.
Fajno, fajno, słuchajcie. I tu nawet chyba Remigiusz Maciaszek zostawił komentarz pod tym filmem, o ile dobrze kojarzę. Zaraz zobaczę. Bardzo dobry film, podobało mi się. Remigiusz Maciaszek pięć lat temu i od tego, słuchajcie, się zaczęło. Od tego właśnie komentarza. Pamiętam, byłem wtedy... Mm, byłem wtedy w szkole, to już było liceum chyba, tak mi się wydaje. Pierwsza liceum i byłem, słuchajcie, przed fizyką. Miałem iść na fizykę i dostaję tutaj powiadomienie, że Remigiusz Maciaszek, że rok wtedy, Rokalon dwa K, wtedy właśnie za, y, mój film polubił i napisał. Ja byłem taki po-, i napisał do mnie wiadomość prywatną, może ją tam gdzieś jeszcze mam, że chce ze mną zacząć współpracę. Szok.
Wszyscy uśmie- uśmiechajcie się do kamery teraz. Hi, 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 hi. <laughs> Nie zapomnijcie, że mamy kamery. E, tak, gdzieś tutaj na lewo albo prawo pojawią się nasze kamery i to, to, be, to będzie seria w stylu takich podcastów.
To się nie dzieje się, nie? Ratujcie mnie, słuchajcie. A.
E, co to są podcasty? Chce ktoś wytłumaczyć? <laughs> Nikt?
Off.
<laughs> No dzięki.
<laughs> Ta cisza, nie!
Technologia Afrodyty żywności będzie i tak dalej.
My przyszliśmy tutaj tylko po to,
Wyłączcie mnie! Nie, moi drodzy, słuchajcie, ja mam dość. Ja mam dość, słuchajcie. O Boże. Moi drodzy, jeżeli film wam się oczywiście podobał, to jak najbardziej zostawcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobał, zostawcie łapkę w dół. Mam nadzieję, tak czy siak, że wam się podobało. Warto spojrzeć na swoją historię starych filmów, więc ciekaw jestem, czy, jakieś, czy uda się zrobić taki jakiś challenge. Namówię może innych chłopaków, żeby też zrobili sobie taki, taką retrospekcję i zobaczyli, co tam było na ich kanałach. Mam nadzieję, że się podobało. Przepraszam za wygląd, ponieważ no, wróciłem z dworu, a bardzo mocno pada, więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć. Jezusie drogi, masakra, ej.